Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Gwoździk, a to kolejny odcinek z FarmingSimulator2013. Dzisiaj będziemy nieprawidłowo, bo będziemy kosić rzepak, a skosiliśmy już pszenicę i jęczmień, więc no, nieprawidłowo, ale wiecie. Ale no cóż zrobić. I tak, świeczka włączona, New Holland włączony. Wow, znowu, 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 znowu. Wybaczcie mi to, że się tak mylę, ale wiecie. No, FS 13. W sumie nie wiem, jak wam się to spodobało, bo nagrywam to w niedzielę. Bo wiecie, my chcemy mieć swoje na kanale, a mamy żniwa. Jeszcze może nagram prasowanie, jak mi się uda. No ale ten odcinek właśnie mamy tamto pole w rzepaczku do wykoszenia. No ale wykosimy obydwa. John Deere'em przyjechałem, Claasa już odstawiłem w garażu i Claas na razie... Aha, Claas będzie ciągnął chyba... Mam taką przyczepę, będzie ciągnął. Nie wiem, które, bo mam dwa na bel. Bo mam te takie czterokołówki, co są złączone i ma bela. Przystosowane na bel. Więc nie wiem. Dlatego teraz musimy skosić. Tamto pole skosiłem. Następny mamy taki plan, żeby zrobić prasowanie i już tego złożenie kostek. Taki trochę dłuższy odcinek. No, to już mieliśmy z głowy. Nie wiem, czy jutro, bo dzisiaj no, taka pogoda schnia, słoma, wszystko. A jutro już pewnie będzie zapieprzanie jasne. Też składam filmik z Reala, jak już pewnie wiecie. Więc mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Też to takim nawet dobrym aparatem nagrywam.
Więc ładnie to wychodzi. Jak na razie złożyłem takie parę odcinków, to no jakich odcinków? Akcji, no to miód, jakiś tam Dodge, tam mały kombajn, kosiliśmy, to tam złożyłem, nagrałem, bo tam 60 pożyczyli, to miałem, bo jechałem akurat. No i wiecie, tak to jest. No jest nawet fajnie. Dobra, teraz możemy, aha, żeby było więcej obrazu, złożymy to. Mam nadzieję, że nie słyszycie tam ptaszków, kogut. No, w sumie to ładny dźwięk. No, z realu. W grze też fajnie grali. Jak skończymy prędzej, to może ja na jakieś wakacje też pojadę. W realu to wiecie. Ale już nie będę w stanie ten zapas nagrywał. No tak ogólnie to ja nie mam zapasu, jak nie. Czasami nie nagram więcej razy. Więc jeszcze jeden, dwa przejazdy. Nie, jeden. Tak na oko jeden, ale musi też zostać jakiś ten odłamek. Więc wiecie. Najlepiej to zrobić. Też jeszcze zauważyłem, że nie kupiłem takiego kultywatora nowszego, co mamy. Więc staram się go teraz kupić. Jak skończymy, to go odbierzemy jeszcze. Albo tylko zobaczę i odbiorę już. No, odbiorę go poza odcinkiem. Bo na odcinku już. No. Aktualnie też robię sobie menu do Farming Simulator. Tu w realu bardzo ładnie mi zdjęcie jedno tak mi się podoba, mam na tablecie, na telefonie tapetę ustawioną, na Skype'ie, no nie, na Skype'ie chyba jeszcze nie ustawiłem, no ale ustawię.
Dobra, sypiemy. Mogliśmy wziąć małą przyczepkę. Ale w realnym jeszcze tą. U nas się mówi na to świniarkę. Jeszcze weźmiemy. Taką, bo zawsze mam taką jedną. Na przykład nasz sąsiad ma taką dużą. 10, nie no 10 to nie. Ile on tam wrzucił? 7 świń. 7 to takich dużych świń, nie? Ostatnio sprzedałem ile? 4 świnie. No tak, 4, bo 4, aha, bo 2. No, taką małą mamy produkcję świń, wiecie, na mięso, do sprzedaży, bo mieliśmy okres wiosenny się zaczynał, to mieliśmy świń około 60. Wiecie, sprzedaliśmy, wzięliśmy, no i jakoś to się stało. Ale ostatnio gościu 5 stówek zarobił od każdej świni, nie? Bo tak, 4 świnie zawiozłem. Zapłacił, było 534 kilo. Za kilo nie wiem ile, już zapomniałem. Ale zapłacił 2348. Co nie? No to potem coś tam liczyłem, to tak na jednej świni wyszedł 4-5 stówek naprzód. Więc teraz właśnie tak się opłaca świnie hodować. No i to się właśnie tak opłaca niestety. Niestety, bo jakby było dobra cena za zwierzęta, to by hodowali dalej ludzie. A teraz to albo nawet już się zboża powoli nie opłaca. Rolnictwo już się powoli tak. Nie, rolnictwo się, jak ktoś kocha, nie ma innej pracy, jak ktoś kocha rolnictwo. Ale ostatnio oglądałem, nie, w piątek Agrobiznes wylewali mleko tym beczką, no Francji, taką cenę jak tam dawali, już zapomniałem jaką, ale wylewali i potem przychodzili, kłócili się z nimi, że oni chcą to kupić, ale w sumie wylali. Chyba z 3 cysterny przyjechały takie duże i wylewali. Straż im zabraniała i oni to wylewali. Wiecie, tak jak było w Polsce ten strajk rolników samym byliśmy.
Bo wiecie, my robimy, a Unia ma nas w dupie, także. Nie, Unia nie, jest Polska. Minister rolnictwa nas w dupie. No i właśnie jest taki świat. Więc wiecie. Tego się nie opłaca. Może ten odcinek będzie krótszy, to mnie jeszcze na opracowanie będę mógł nagrać. Bo od tamtego nagrywania ile minęło? Godzinka? Myślę. No. Ten będzie krótszy odcinek. A następny będzie dłuższy, bo... Albo nie. Dobra, tośmy sprasowali. Może teraz. Kurde, tylko tak nie po kolei zrobimy, bo najpierw się ciągniemy rzepak z jęczmienia, później. No dobra. Kurde, nie ma przyczepki do tego Holanda. No ale... Dobra, myślę, że na razie nie, bo planujemy zmienić kombajn, to już na pewno musi być przyczepka. Ale mamy taki sam header, nie, trochę mniejszy. I nie jeździmy z przyczepką, bo wiecie, podpinać, podpinać, no to... A u nas to jest taka spokojna dzielnica. No i to tylko tyle. Dobra. Tutaj nie ma kurde tego. Ani tutaj wyjść, bo kabina. Ale kabina, ale tu powinna być szybka u góry. Taka mała, żeby wiecie, żeby widzieć. Bo są jakieś kurde, no chyba, że kurde, ale tu też, my tu mamy taki plany, że kurde. Trzeba tak niestety odpalać, czyli odpiąć i... Panel do przyczepy samozbierającej. Panel do rozrzutnika. John Deere'a chyba mamy. Tutaj jest panel do tura, koło sprzęgła. A tu jest panel do opryskiwacza. No, włączanie, włączanie. Dobra.
Może wam pokażę, jak wjeżdżałem i wyjeżdżałem New Hollandem do domu. Ale wiecie, trzeba sobie jakoś radzić w życiu. Zamkniemy klapę. I po drodze normalnie widzicie jedzie. No trochę na chodnik się zjedzie, tu się zjedzie, dobra. Ale dobra. Teraz wjedziemy na chodnik. Kurde. Trochę ludzi tu. Ale dobra. Się zjeżdża tak. Tak. Strasznie trochę źle działa. Ale dobra. No w ogóle. O nie. Czemu tutaj przepchali ten oto? Tak, jedź, kurwa. Kurwa, no. Dobra, ale wszystko ładnie, kurde, to tak w realu nie może. W realu to mamy, nie, większą bramę niż header. No, zazwyczaj się robi taką malutką bramę. Wszyscy dookoła wsi mają taką malutką bramę, nie? No pierdolniętą taką wielką. Ale widzicie, tak wyjeżdżałem, wjeżdżałem. Niestety tak. Gdzie ja mam Ursusa? Aha, tu już w ogóle sobie przygotowałem. Na tę przyczepę będziemy sobie na te dwie czterokółki. I tutaj stoi obciążnik. A tutaj to. No tutaj kombajn, ale nie wiem, czy kombajn będziemy musieli przeparkować. Dobra, musimy otworzyć bramę. Dobra. Dobra. No i co dalej? Pyk.
Ale bez problemu. Ja. Dobra. Może być tak prosto, tak? Żeby było miejsce do napraw. Dobra. Pięknie. Teraz do... O, to przy okazji John Deere'em odbierzemy to ten kultywator. Nie wiem, jak tam napisane, no to jest napisane, stoimy. Kierunkowskazu? Nie ma. To wiedziałem. Rzepak się sypie. No, rzepaku zbyt z dwóch pól. A, tutaj łopatami beton. Pięknie. Dobra. Odpinamy. To jest dobra już. Jakoś to po żniwach się pokłada, nie? Zawsze w żniwach jest kurde trochę odrobin... A nie, nie świecących odpięte przyczepy nie świecą. Tego nie ma u nas. No tak jakby... Kurde. Ale mogłyby świecić. A nie, by się żarówki spaliły. Dobra. O, widzicie, prawdziwy, nie boi się, idzie. Kurde, skręciłem zakręt. Tak chyba ten kultywator to bardziej pod Claas. W symulatorze. Ale też u nas się kupiło kultywator dla Claasa. Chociaż są podobne ich nie. Ten John Deere ma 90 koni, a Claas ma 115. Tak. No, w realu. Nie to. No, coś takiego. No, coś pięknego to jest. Maszyną, którą można. Kurde, ale to bardziej pod Claas.
A, John Deere idzie. Dobra. No, dobra. Krótka. No, działa. Lol. No i gdzie tu jest przy na pasach się nie powinno być więcej miejsca. Dobra. Ja. Dobra, zdążymy. Pięknie. Dobra, koguty na polu nie są potrzebne. Musiałem zostawić. To już pieprz. U. Dobra. Niech będą. John Deere się podetnie już po tym się troszeczkę syp. No tutaj będzie John Deere koło jeździł. No, jak się domyślacie, to 60 z no, a 60 będzie jeździła z kaskującą. To tutaj i Sigma była tutaj, w tej klasy. Dobra. Piąty. Dobra, bo nie muszę. O, ten. U nas było. Ostatnio było taki ten wypadek, że mieliśmy oprysk pomiędzy. No i potrzebowaliśmy ten traktor, co był oprysk potrzebny. I zapomnieliśmy odłączyć kabel łączący komputer, nie? I komputer zerwało i te złączki dwie stówki. No. Dobra, to jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. No i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!